Zdrada rozwścieczyła męża kobiety, który od dawna podejrzewał, że w ich związku coś jest nie tak. Wrócił do domu wcześniej z pracy i złapał kochanków na gorącym uczynku. Zdrada jest niezwykle bolesnym doświadczeniem i nikt nie chciałby jej przeżyć. Mężczyzna od jakiegoś czasu podejrzewał, że jego żona ma romans. Pewnego dnia postanowił wrócić wcześniej z pracy i sprawdzić, co dzieje się w domu. Nakrył kochanków na gorącym uczynku i nie mógł powstrzymać wściekłości. Zdrada bardzo go zabolała. Mężczyzna już od dłuższego czasu przeczuwał, że w jego małżeństwie dzieje się coś niepokojącego. Pewnego dnia postanowił sprawdzić, co robi jego żona, kiedy nie ma go w domu. Wrócił wcześniej z pracy i wziął ze sobą kilku kolegów, którzy mieli być świadkami. Kiedy wszedł do mieszkania, zastał żonę z kochankiem w oczywistej sytuacji. Do sieci trafiło nagranie z wydarzeń, które miały miejsce po odkryciu przez mężczyznę zdrady. Na nagraniu widać kobietę, która leży na schodach u progu drzwi wejściowych do mieszkania. Wokół porozrzucane są jej ubrania i rzeczy osobiste, co może świadczyć o tym, że zdradzony mąż jest w trakcie wyrzucania jej z domu. Była żona błaga partnera, by jej pomógł, bo jest bardzo chora. On jednak pozostaje niewzruszony. Zdrada została ukarana, mężczyzna wyrzucił kobietę z domu. W trakcie nagrania mężczyzna bardzo emocjonalnie rozmawia ze swoimi przyjaciółmi, którzy byli świadkami zdrady jego żony. Często pozuje również do kamery. Widać, że jest bardzo wściekły na kobietę, nie ma dla niej żadnego zrozumienia i nie chce wysłuchać jej tłumaczeń. Nigdzie nie widać jednak kochanka kobiety, prawdopodobnie jakimś cudem udało mu się uciec z mieszkania. Dzisiaj grzeje, 1. Skandal po odcinku Sanatorium Miłości, widzowie zostali oszukani? Jedna z bohaterek się wygadała. 2.
Wracając z toalety, usłyszał, jak dziewczyna rozmawia przez telefon. Natychmiast opuścił budynek. Internauci są w stanie zrozumieć wściekłość mężczyzny, który został zdradzony przez ukochaną żonę. Jednak wielu z nich uważa, że umieszczanie tak prywatnego nagrania w sieci nie było dobrym pomysłem. Film zniknął już z internetu. Najlepsze newsy dnia, źródło, webnewsy. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.